Tym tygodniu pojawiła się informacja dziwna i zaskakująca dotycząca zakłóceń sygnału GPS na północy Polski. O co tutaj chodzi?
No rzeczywiście tak, te zakłócenia GPS mają miejsca, są odczuwalne, szczególnie dla tych, którzy korzystają z nawigacji satelitarnej, ale nie tylko, bo również ci, co na przykład są miłośnikami obserwacji świata z góry za pomocą dronów, również odczuwali i odczuwają różnego rodzaju nieprzyjemności, wykorzystując swój sprzęt nad Bałtykiem. Miłośnicy żeglowania na Zatoce Gdańskiej również mieli problemy z odbiorem sygnału GPS i generalnie nawigacją po zatoce. No i cóż się stało? To znaczy, może zacznijmy od genezy, że to nie jest problem, który powstał teraz, czy zaczął się w miniony weekend, dlatego że problemy z sygnałem GPS w naszym obszarze, tym północno-wschodnim i północnym, są notowane już mniej więcej od prawie roku.